Cześć czołem! Witajcie w najnowszej dobranocce rozgrywki. Ja nazywam się Grzegorz Wojewoda, czyli Prez Perez, a ze mną jest Krzysiek Talajczyk, czyli Hader.
Dobry wieczór, cześć.
I my sobie dzisiaj gramy w Crusader Kings 3, czyli trzecią już odsłonę szalenie popularnej i szalenie skomplikowanej strategii.
No,
Jakbyś miał, Krzysiu, w paru słowach powiedzieć, o czym jest ta gra, to co byś powiedział?
najkrócej mówiąc, to jest przede wszystkim teraz połączenie strategii z grą RPG, bo to, co teraz widzisz, to początek, kiedy wybrałem w 1066 roku kampanię królem polskim, ponieważ tak naprawdę dostępny jest cały, cały świat i możesz sobie wybrać władcę, jakiego tylko chcesz. I w tym momencie wybieram styl prowadzenia mojej postaci, która będzie zdobywała kolejne perki. Moja postać w związku z tym, że najlepiej rozwiniętą ma sztukę wojenną, najlepiej jest inwestować w jej perki właśnie pod tym kątem, co uczyniłem.
Ja się orientuję mniej więcej, co ty robisz, dlatego że ja też w grę grałem, ale już sam tutorial mnie lekko przerósł.
Mhm.
To znaczy, bardzo mi się podoba to, co widzę. Próbuję sobie grywać od czasu do czasu, ale jest to cholernie, cholernie skomplikowane. I z tego, co wiem, to język polski w tej grze nie istnieje, prawda?
Prawda, trzecia część nie dostała oficjalnie polskiej wersji językowej, natomiast myślę, że tutaj będzie podobna sytuacja jak z dwójką, która dostała fanowskie spolszczenie. Więc myślę, że i tutaj będzie podobnie. Wszystko będzie później zależało tak naprawdę od dodatków, od zmian w grze, czy to spolszczenie, jeżeli powstanie, to będzie hulało cały czas dobrze, bo dwójka cierpiała na tę przypadłość, że no, po jakimś czasie zaczęły się pojawiać angielskie teksty w środku polskich zdań i to wyglądało bardzo słabo.
Ja nie bez przyczyny o tym wspominam, dlatego że tu jest bardzo dużo czytania i bardzo dużo skomplikowanego angielskiego, który naprawdę może sprawiać trudności, zwłaszcza przy tak rozbudowanej grze.
Tak,
No dobrze, ale mów, co robisz.
dokładnie. Tak naprawdę zdążyłem pokazać, jak wygląda nasze państwo, którym notabene sterujemy. Jesteśmy władcą, jesteśmy z dynastii Piastów, więc te wszystkie ziemie są nasze. W tym momencie jest to ekran, w którym możesz sobie wybrać zmianę, jeżeli chcesz zmian religijnych. Możesz stworzyć nową wiarę, nadać jej imię, wybrać, za chwilę będzie to też pokazane, będziesz mógł wybrać sobie właśnie jeden z odłamów katolicyzmu w ogóle. Więc tego To jest tylko jeden z przykładów skali ogromu, jaka jest w tej grze, ponieważ to, jak próbujesz sterować, a jeżeli spróbujesz sterować swoim państwem całkowicie odwrotnie niż to miało miejsce w historii, możesz łatwo doprowadzić do buntu i po prostu ludzie będą chcieli cię obalić w najdelikatniejszej opcji, a tak naprawdę zabić i sprawić, żeby twój ród wygasł, ponieważ gra się kończy w momencie, w którym twój ród wygaśnie. To nie jest tak, że śmierć twojej postaci, w którą pierwszą się wcielasz, staje się końcem gry. Nie.
Nie, bo możesz mieć potomków i ci potomkowie kontynuują twoją spuściznę, tak to nazwijmy.
Dokładnie. Dokładnie tak. Więc to, żeby się otaczać mądrymi ludźmi, tak jak ja tutaj dokonuję zmian w swoim dworze, ponieważ tutaj jeden z ludzi ma bardzo niskie statystyki parametrów, które ja potrzebuję, tak jak na przykład książę Władysław ma tylko 7 punktów, a jako Spymaster ten parametr intrigue musi mieć dużo wyższy, więc tutaj wybiorę sobie kogoś innego.
Książę Władysław.
I z automatu już same zmiany sprawiają, że ci ludzie obniżają sobie reputację wobec mnie. Znaczy, ja mam obniżoną reputację.
Przestają ciebie lubić, tak? Bo zamieniłeś ich, zabrałeś mu stanowisko.
Dokładnie. Mhm.
No w ogóle Spymaster to jest taki Varys z gry o Tron, prawda?
No, coś w tym guście. No jak tutaj widzisz, każda z tych postaci ma trzy możliwości prowadzenia swoich działań. To też będzie za chwilę pokazane, ponieważ taki arcybiskup, tak jak tutaj jest u mnie pan Ramiru, on może na przykład sprawiać, że będzie bardziej rosła moja wartość piety, tak jak o tutaj to widzisz. Do tego z drugiej strony może skupić się na przykład na nawracaniu innych wyznań, co jest potrzebne z tego względu, że <clears throat> początek grania Polską jest taki, że możesz wypowiedzieć wojnę na przykład Pomorzu, a już Szczytno na Pomorzu,
Mhm. No nie, dlaczego Pomorzu?
no ponieważ Pomorze, wiesz, ponieważ Pomorze nie jest w mojej, <laughs> dokładnie, nie jest w Polsce i oni wyznają inną kulturę i troszeczkę inaczej wygląda ich wiara, więc jego też trzeba będzie szybko wysłać po przejęciu oczywiście tego Szczytna w tym wypadku, żeby załagodził sprawę, ponieważ zostawienie sobie w innej wierze jednego z twoich county, jak to się nazywa tutaj fachowo, hrabstw dokładnie,
No żartuję oczywiście. Polskie. Hrabstw.
może doprowadzić szybko do buntu.
No tak, bo tam będzie inne wyznanie i mogą być problemy.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Tutaj w ogóle to jest też, możesz, tak jak ja w tym wypadku, sprawdzam, czy mogę sobie powołać kolejny tytuł, gdyż ja mam kilka tytułów jako król.
Jest. Tak. Tam od tego najwyższego tytułu królewskiego, potem mniejsze tytułujące cię na przykład hrabią jakiegoś tam rejonu, prawda?
Tak jak to było w historii, co nie? Dokładnie. Dokładnie, tak jak w tym wypadku ja jestem w pierwszej linii do objęcia władań Kujaw, tak? Pomimo tego, że jestem królem Polski, mogę sobie też nadać tytuł w tym wypadku na Kujawach.
Mhm.
Natomiast
No dobrze, powiedz mi, ale to jest kampania, w której jest jakiś cel fabularny, czy one są generowane losowo i toczą się po prostu jakoś przez AI i te wszystkie wydarzenia, bo ja pamiętam, że jak grałem w tę grę, to były różne wydarzenia, że ktoś do mnie przychodził, miał jakąś prośbę, musiałem o czymś zdecydować i to wszystko jakby. Czy to jest generowane losowo?
te prośby i to, że goście przybywają na twój dwór, przepraszam, bardzo często są generowane losowo.
Dur brzuszny to Adek zawsze ma, jak nie chce nagrywać.
Aha, <laughs> tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
To jest tak, że na twój dwór przybywają różni ludzie i w zdecydowanej większości są to wydarzenia losowe. Oczywiście są też wydarzenia historyczne, które też się będą trafiały, no bo gra traktuje mocno o historii, ale to od ciebie zależy, kogo sobie zjednasz i czy doprowadzisz do tego, że historia będzie się toczyła inaczej niż toczyła się w rzeczywistości.
Okej, bo ja widziałem, że tam jest kilka okresów czasowych w kampanii głównej i kilku bohaterów z różnymi kampaniami dla każdego i te kampanie są podzielone na różne poziomy trudności.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
I poza tym masz jeszcze takie scenariusze, w których wszystko sobie ustawiasz i po prostu grasz w taki free game, tak?
Dokładnie ja tak zrobiłem. Odpaliłem kampanię 1060, która zaczyna się w 1066 roku, ale wybrałem sobie innego władcę, aniżeli ci sugerowani przez grę, żeby toczyć te główne kampanie, prawda? Bo tam jak odpalasz tą kampanię, to masz możliwość grania między innymi w Irlandii, masz tam zjednoczenie Prus, jeszcze jest też Skandynawia, dokładnie.
Skandynawię masz też.
A to, że ja wybrałem sobie tutaj kampanię na naszych ziemiach, to był tylko i wyłącznie mój wybór, bo chciałem zobaczyć po prostu to trochę z trochę innej strony niż twórcy to głównie przewidzieli, prawda?
No i dla naszych widzów to też jest na pewno ciekawe, że akcja gry może toczyć się na polskich ziemiach. Swoją drogą seria Crusader Kings jest bardzo, ale to bardzo popularna w Polsce. W ogóle to jest cholernie popularna strategia. Jak widzicie,
Myślę, że jak każda gra od Paradoksu.
One się tam szczycą.
No tak, Paradox rzeczywiście jest znany z tego, że robi dobre strategie, ale też bardzo skomplikowane i tak jak widzicie, jest tutaj ogrom rzeczy do zrobienia, a wszystko dzieje się tak naprawdę na mapie świata, na mapie strategicznej, więc większość czasu spędzamy klikając po różnych rejonach, przybliżając, oddalając, budując armię, budując miasta, rozbudowywując te miasta i prowadząc działania ekonomiczne oraz dyplomatyczne.
Tak. Mhm.
Czy coś pominąłem?
Nie, nic nie pominąłeś.
Intrygi!
Intrygi, intrygi tak, bo Crusader Kings żyje intrygami, dokładnie, więc wiesz, ode mnie będzie zależało, ode mnie, od każdego z graczy będzie zależało to, czy przypadkiem nie stwierdzi, że a jednak wolę to Pomorze zająć tak na chama wojskowo.
Intrygi! No wiadomo, bo tam jest Wrzeszcz, każdy by chciał mieć Pomorze.
No, oczywiście każdy chce mieszkać we Wrzeszczu,
Dokładnie.
<laughs> więc
Już wtedy, nawet jeszcze nie było Wrzeszcza, ale oni wiedzieli, że tam musi być dobrze.
tak, oni wiedzieli, że tak będzie. Dokładnie.
Zobacz, ktoś ci się urodził, synek ci się urodził, gratulacje.
Syn, właśnie, bo zaczynam grę i nie mam syna i to jest właśnie to, że ja nie mam potomstwa, więc ważne dla mnie jest to, żeby móc to potomstwo mieć, żeby móc to potomstwo mieć i udało się tutaj w tym wypadku syna, choć główną kampanię tak, lub na przykład po kimś ze strony twojej małżonki.
I nawet wybierasz imię po ojcu, po tobie. Ciekawe. Tak, żeby jakby udobruchać ich troszkę, prawda? Żeby mieć z nimi lepsze relacje, bo każda decyzja, którą w tej grze podejmujemy, wpływa na relacje z naszymi sojusznikami, ale również z naszymi przeciwnikami.
Tak. Tak, i tutaj to też trzeba przyznać, że Paradox bardzo dobrze do tego podchodzi, ponieważ najeżdżając na jakąkolwiek z decyzji, którą podejmujesz, tak jak ty mówisz, że są różne tam wydarzenia losowe, to ty wiesz już, jaka jest potencjalna konsekwencja tego. Czasami jest to na przykład to, że zarobimy trochę złota, a czasami jest to to, że dostaniemy jakiegoś perka, jako nasza postać, którą sterujemy, dostanie jakiegoś perka, który albo coś usprawni, na przykład prowadzenie wojsk, albo sprawi, że nasze wojska są lepsze i nie dostają punktów karnych podczas obrony lub walki, kiedy przekraczają rzekę, bo takie rzeczy też są. Także pozdrawiamy wszystkich fanów heksowych strategii również. Także każda jedna decyzja podjęta wpływa na twoją postać całą. Właśnie tutaj to będzie, tutaj to też można widać. Na przykład ja tutaj raz spróbowałem i zabiłem swojego brata, Władysława. I to mi się udało, pomimo tego, że tam był bardzo niski procent.
Nie mów to, przecież w internecie będzie, policja cię znajdzie.
No to niech mnie znajdzie. No. Władysław, w każdym razie w mojej głównej kampanii Władysław zginął, ponieważ był zagrożeniem dla korony i zagrożeniem dla moich dwóch synów, których szykowałem na trony. Więc sorry Władek, no tak się potoczyło życie, tak?
Czyli jesteś bezwzględnym władcą, który dba o dobro swojej rodziny, najbliższej przede wszystkim i nawet brat nie był bezpieczny.
<laughs> Dokładnie tak. Ja, żeby mieć święty spokój, to córki na wschód wysłałem, żeby się żeniły, człowieku.
Żeby co? Żeby sojuszników mieć na wschodzie?
Żeby mieć trochę sojuszu na wschodzie i przede wszystkim, żeby nie patrzyli na mnie zbyt łapczywym okiem.
No proszę, widzisz. No i to jest właśnie to, że niesamowite zależności, które są w tej grze, niesamowite historie, które mogą się narodzić w trakcie każdej kampanii, ale też niesamowita ilość skomplikowanych zasad, czytania, statystyk, a wszystko to trochę mało dynamiczne, nie uważasz?
No.
Bo tutaj na przykład widać na mapie, że te armie sobie chodzą, one nawet ze sobą walczą, możemy obserwować wyniki tych walk, są oblężenia miast, ale to absolutnie nie jest Total War.
Mhm.
Tutaj w ogóle tej strony taktycznej, tego mikrozarządzania nie ma tutaj. Wszystko jest makro, wszystko decyduje się właśnie czytając różne teksty i tabelki, a nie ma tutaj żadnej takiej bardziej dynamicznej rozgrywki, no ale oczywiście nikt tego od tej serii nie oczekuje.
No nie, no wielu uważa, że to jest najnudniejszy miks RTS-a i RPG, jaki tylko może powstać. Natomiast ja się bawię po prostu świetnie i uwielbiam sobie na godzinkę, półtorej włączyć, po czym patrzę, jest druga w nocy i za 4 godziny muszę wstać do pracy, tak? <laughs> Więc to jest ten. Natomiast a propos tych historii, o których mówiłeś, pewnie ci się obiło uszy, jak i wielu osobom czytającym gdzieś tam różne strony traktujące o grach, że pewien użytkownik pochwalił się, że wybrał sobie wybrał kampanię rozpoczynającą się w 866 roku na ziemiach skandynawskich i tam jedną ze zmian religijnych, które sobie wprowadził, był rytualny kanibalizm. I w końcu jeden z potomków tego pierwszego władcy tych ziem, kiedy już ten lud skandynawski mocno się rozrósł i wszedł mocno w Europę, zjadł papieża.
Wow. <laughs> Coś o tym słyszałem, tak.
No.
Coś o tym słyszałem, czyli wjechali aż na południe Europy i zjedli papieża. No, to jest całkiem niezłe. To pokazuje właśnie, jak pięknie ta gra oferuje różne różniste możliwości i ile ciekawych rzeczy tutaj się może wydarzyć. A powiedz mi, a tobie jakieś takie ciekawostki się przydarzyły w trakcie grania?
Wiesz co, poza tym co mówiłem, po pierwsze wysyłałem, grając oczywiście na polskich ziemiach, to wysyłałem te córki na wschód, po czym i tak Węgrzy mnie zaatakowali i tak naprawdę wchłonęli mi 90% państwa, można powiedzieć, zostało mi tam kilka, kilka hrabstw. Odkułem się idąc na północ i doprowadziłem do tego, że mając haka w stosunku do swojej córki, bo zbierasz też haki i ktoś ci jest winny często przysługę w tej grze.
Tak, to właśnie te wszystkie intrygi, o których już wspomnieliśmy.
Dokładnie, dokładnie. No i doprowadziłem do tego, że moja córka zabiła swojego męża. Tak, potem dwóch moich szpiegów zabiło władcę węgierskiego, co bardzo długo trwało, ale w końcu się udało.
Natomiast wszystko skończyło się na tym, że weszli Skandynawowie do Słupska, a ze Słupska bardzo szybko przetransferowali się do mnie, bo okazało się, że syn władcy Węgier, do którego morderstwa doprowadziłem, przejął władzę i on był z nimi w sojuszu, więc zeżarli mnie tak naprawdę w kilka lat czasu gry i musiałem zaczynać kampanię od nowa, więc nie tylko jako jedna z ciekawych historii, ale i to, że trzeba uważać na sojusze nawet dzieci swoich przeciwników, bo to może być dla ciebie druzgocąca porażka.
What a fool. Blinded by his desire for revenge, my husband threw himself at the mighty walls of our enemy. Through marriage, power, and influence, revenge will be
No to jest niesamowite właśnie w tej grze. To jest naprawdę to, co mnie strasznie fascynuje, a jednocześnie ten poziom skomplikowania niestety mnie momentami przerasta.
you see. Real strategy requires cunning.
W ogóle ja żartowałem o tym Warysie, który jest Spymasterem, Warysie z gry o Tron, jeżeli ktoś nie zna, a tutaj wydarzenia <laughs> z Crusader Kings 3 czasami grę o Tron przerastają. Zresztą tak naprawdę to autor George Martin no, wzorował się na prawdziwych historiach i wydarzeniach właśnie z rodów królewskich, wojen i dyplomatycznych różnych takich zawijasów z prawdziwej historii średniowiecznej Europy i oczywiście nie tylko. A teraz tutaj proszę wracamy do realiów, do takiej symulacji Europy i możemy sami sobie swoją własną grę o Tron stworzyć, grając w Crusader Kings 3, co jest nie lada atrakcją. A powiedz mi jeszcze na sam koniec takie pytanie mam dla ciebie, do ciebie, przepraszam. Multiplayer sprawdzałeś już?
Nie, nie grałem w multiplayera, natomiast na pewno jest, że inni gracze mogą się dołączać do twojej kampanii, ale w praktyce nie wiem, jak to wygląda, nie bawiłem się w to.
No dobrze, to może przy okazji następnym razem spróbujemy we dwójkę na przykład i może zrobimy kolejną dobranockę, a tymczasem...
Jestem za. Jeżeli tylko będziesz moim sojusznikiem, a nie przeciwnikiem. <laughs>
Nie, no oczywiście, no to jak już się umówimy, to będziemy podbijać całą Europę wspólnie, a może i cały świat ku chwale rozgrywki, moi drodzy, ku chwale rozgrywki. Potem się podzielimy po prostu, wiesz, pół na pół, dwa królestwa i jakoś tam damy radę.
No spoko.
Chociaż historia pokazuje, że takie sojusze, jak się rozrastają te ziemie i jest jeszcze więcej władzy, jeszcze więcej terenów, którymi trzeba zarządzać, jeszcze więcej bogactwa, to nawet takie sojusze mogą źle skończyć. Zobaczymy. Mam nadzieję, że w multi uda nam się kiedyś zagrać wspólnie, a tymczasem, Krzysiu, dziękuję Ci ślicznie za dzisiejsze spotkanie i za to bardzo ciekawe omówienie gry Crusader Kings 3. Dziękuję słuchaczom i widzom za oglądanie i do następnego. Dobranoc.
Dobranoc, trzymajcie się.